Hello, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Witam Was w kolejnym vlogmasie. Trochę się śpieszę, bo właśnie podjechał po mnie Bolt, ale chciałam Wam tylko powiedzieć i zacząć tutaj odcinek, że robimy dzisiaj Wigilię. To znaczy jutro, ale jak Wy to oglądacie, no to dla Was to jest dzisiaj. I właśnie jadę na zakupy, bo będziemy robić barszcz. Mam przepis od mojej babci. Mam nadzieję, że mi wyjdzie cokolwiek. Jeżeli nie, to się załamię. Ale wtedy razem będziemy oglądać moją porażkę. Zabieramy się do sklepu. Elo.
Proszę Państwa, magiczny czas świąteczny z nami. E, właśnie zrobiliśmy zakupy na naszą jutrzejszą e, Wigilię z naszymi e, najbliższymi. Kupiliśmy miseczki za ile? cztery złote?
No, niecałe pięć.
Niecałe pięć. Teraz idziemy do samochodu i jedziemy na otwarcie drugiego punktu Kyoto House Sushi, czyli knajpy Mini Majosa i mojego przyjaciela serdecznego Michała, którego pozdrawiam cieplutko z tego miejsca. Co? Kocham święta, ale mega mnie wkurwia robienie tych zakupów i zapierdalanie od rana do wieczora.
Nie, chciałam wam nagrać ogólnie zakupy, takie wiecie, przebitki jak zawsze nagrywam, jak sobie wrzucam rzeczy do koszyka. Ale byliśmy w takim szale, że mi się zapomniało.
Ale...
Także musicie mi wybaczyć, ale widzimy się już w domu, jak będziemy robić.
Nie, nie, widzimy się jeszcze u Mini Majosa.
Tak, widzimy się u Mini Majosa <laughs> i widzimy się też, jak będziemy robić barszcz.
<laughs>
Witam w mojej kuchni. Kochani, pierwszy raz w życiu będę robiła rosół. Mam tutaj rozpisany przepis od babci, dosłownie rozmawiałam z nią przez telefon i mi dyktowała, więc myślę, że mniej więcej wiemy, co robić. Pierwszy raz w ogóle będę gotować rosół, bo ten barszcz gotuje się z rosołu, a nigdy w życiu go nie robiłam, więc jestem bardzo ciekawa, jak mi pójdzie. W ogóle zobaczcie, zobaczcie, jakie kupiłam cute bulionówki. Takie za pięć złotych z Auchan. A za, pokazywaliśmy wam. Ja już nie pamiętam, co my nagrywaliśmy, ale mówiliśmy o tych bulionówkach. Ale kupiłam osiem takich bulionówek, bo właśnie jutro będziemy mieli ośmiu gości. Ja nie wiem, jak my się tu pomieścimy, tak szczerze. Ta Wigilia to jest jedno wielkie jolo. Moja mama powiedziała, że jeżeli to wyjdzie, to zacznie wierzyć w cuda. <laughs> Więc zobaczymy. Babcia powiedziała tak, żeby zagotować wodę i wrzucić mięso. Potem dodać marchewkę, pietruszkę, seler, por, ziele angielskie, przyprawy i gotować godziny na małym ogniu. Nie wydaje się zbytnio skomplikowane. A trzeba najpierw zrobić mięso, a potem warzywa, czy wszystko naraz mogę wrzucać?
Najpierw e, mięso.
A to ma się jakoś długo robić, bo tutaj babcia nie sprecyzowała.
Aż wypłyną szumowiny. Zdjąć szumowiny trzeba łyżką.
Ty jesteś szumowina. Wycwaniłam się. Słuchajcie, kupiłam włoszczyznę na tacce i to jest już tu wszystko obrane.
Słuchajcie, zostałam oszukana, bo żadne szumowiny mi z tego nie wypłynęły. Straciłam dwadzieścia minut czasu, więc teraz zostawiamy ten rosół, żeby się gotował przez godzinę. Robienie barszczu to bardzo żmudna i nudna robota, tak stwierdzam. <laughs> Myślałam, że tutaj więcej rzeczy się będzie działo. Żartowałam, nie dałam przypraw. Wybaczcie za hałasy, Dominik w drugim pokoju odkurza. Stwierdziłam, że póki ten rosół się gotuje, to ja już obiorę sobie buraki i potrę je na tarce. Mam niestety tylko jedną rękawiczkę, więc to, jakie ja tutaj wygibasy robiłam, żeby się nie uwalić podczas obierania tych buraków, to jest coś niesamowitego. I wydaje mi się, że teraz będzie dokładnie to samo, jak będę je tarła. I tak, babcia powiedziała, żeby potrzeć buraki na tych największych oczkach. No to zatrzemy. O! Wszystko pod kontrolą. No jestem mega ciekawa, jak mi wyjdzie ten barszcz. Chciałabym, żeby wyszedł choć w połowie tak dobry jak mojej babci, bo uwielbiam jej barszcz. To jest barszcz, paszteciki i krokiety. To jest, to jest moje ulubione i w sumie jedyne takie danie wigilijne, które jem. Bardzo byłabym szczęśliwa, gdyby mi ten barszcz wyszedł. Swoją drogą, przepis na paszteciki też dostałam. Kupiłam nawet wszystkie składniki, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało tyle pieprzyć z tym ciastem i czy w ogóle zdążę to wszystko zrobić, no bo już jakby nie patrzeć jest po godzinie dwudziestej, a jutro Dominik tutaj zajmuje kuchnię, także zobaczymy. Minęła godzina, mój rosół pachnie nawet jak rosół, jestem dumna. Starłam już wszystkie buraki, to była bardzo żmudna i ciężka praca. Dodajemy te buraki do środka, trzeba to zagotować, żeby bulgotało i odkładamy znowu na godzinę. Zobaczcie, nawet się tak nie ubrudziłam, trochę tu i trochę miałam brzuch e, buraczany, ale nie jest źle, bałam się, że będzie gorzej. Oto mój barszcz. Przecedziłam go, odlałam do trochę mniejszego garnka. Doprawiłam wszystkimi przyprawami, które babcia mi wypisała i szczerze mówiąc uważam, że jest zajebisty i wyszedł mi chyba tak samo dobry jak babci. Tak, tak właśnie zapamiętałam smak tego barszczu, jest serio dojebany. Proszę Państwa, przyjechały stoły, Dominiczek ogarnął i będziemy je teraz składać. Do roboty. <laughs> A ja mam ci tu pomóc?
Nie, a po co?
A będziemy siedzieć tylko przy tych dwóch?
Nie.
Jeszcze przy tym dużym?
Tak. I właśnie się zastanawiam, czy dać ten duży na środek, nie?
Żeby było tak symetrycznie.
Tak, no.
No, chyba tak musimy zrobić.
No to już to zróbmy, nie?
Ona ma takie śmieszne karty.
Ham, am, am.
Wygodnie?
Będzie git, no.
Pokaż, co kupiłeś. Hol zakupowy.
Hol zakupowy, proszę Państwa. Obrusy białe, klasyczne. Kieliszki na wino.
Jednak kupiłeś te kieliszki?
Tak, kupiłem, no.
Ale przecież kupy- kupowaliśmy ostatnio.
Tak?
No.
No, no to kupiłem, będzie na zapas. O, i Miller Milsia proteinowego.
<laughs>
Dwa.
Zobaczcie, jak ten Dominik zrobił słodką kieszonkę na... Naczynia chciałam powiedzieć, na sztućce. Tutorial.
Tutorial szybki. Ten kącik zabieracie. Cyk. Łapiecie tutaj, odwracacie. I teraz jeden bok do środka i drugi bok do środka. O, tu mi się popsuło. Zawsze tak jest, że się psuje, jak chcesz pokazać. I teraz prasujecie. I wychodzi wam taka kieszonka. Tadam.
Piękne. Dzień dobry. Pan już czeka na Wigilię. Zobaczcie, jak to wszystko zaczyna pięknie wyglądać. Jestem dumna z nas. Ale fajnie, mega się cieszę, już nie mogę doczekać, aż nasi goście przyjdą. Nastąpiła mała zmiana planów, bo miałam robić takie paszteciki z przepisu mojej babci, ale faktycznie Dominik ma rację, że zanim ja zrobię to ciasto, zanim się tu ze wszystkim ogarnę, nie mamy nawet wałka. Tak szczerze, więc po prostu idę trochę na łatwiznę i zrobię takie prowizoryczne paszteciki z po prostu ciastem francuskim. Więc zabieram się za krojenie pieczarek, cebulki i zaraz będziemy wszystko składać. Oh my god. Szczerze kocham TikToka. A ty co? What the fuck?
Palić, palić.
Przeglądałam rano TikToka i właśnie wyskoczył mi taki przepis na choinki jako camembert moczony w miodzie, orzechach, pietruszce i granacie. I spróbowałam sobie właśnie jeden tak przedpremierowo i jest zajebiste i bardzo proste, więc polecam wam zrobić sobie taką przekąskę, jak robicie jakąś imprezę wigilijną dla znajomych. Odkładamy do półki, żeby koty się nie dorwały i lecę się ogarniać.
Reakcja!
Reakcja!
Naprawdę, naprawdę jest dobrze, nie? W sensie nie spodziewałem się w ogóle takiego ułożenia z tych stołów, które wyglądają o tak, no ale jest naprawdę.
Zacnie, co? Fajnie.
Choinki z camembertu.
Już pokazywałam mu choinki.
O chłopie.
A czemu ty jesteś w czapce w domu? My już jesteśmy prawie ready, Jasiu przyjechał, czekamy teraz na resztę. Jestem zakochana po prostu w tym stoliku. Zajebiście to wygląda, mega mi się podoba.
Szczerze, szacun chuj dla was. Szczerze. Szacun.
Dobra, widzę w podglądzie.
Witam.
Nie.
Cześć, byłaś grzeczna. A ty, przystojniaczku, zasłużyłeś na coś?
Nie, niestety nie.
Nie zasłużyłeś.
Ej, zakładał te spodnie, mu pękły w kroku.
Dla Jasia. A mówimy od razu od kogo, czy nie od kogo?
Nie, nie, jeszcze nie.
Zacznę od tego.
To możemy zgadywać od kogo.
O, no.
A jakie w ogóle zapakowane, każdy ten.
No właśnie, właśnie zapakowaniem tutaj bym się sugerował głównie, że nie będzie to na pewno Dominik ani Kamil.
Dobrze myślisz.
Pasuje mi do tego Kamila lub... No właśnie, wybrałbym Emilkę albo Patrycję, ale pomiędzy coś. Dobra, dobra, od Kamili mi się wydaje, że to jest.
A czemu nie ode mnie? Co, sugerujesz, że ja brzydko pakuję prezenty, czy co?
Strasznie szybko.
Szczerze? W ogóle cię wykluczyłem stąd, nie wiem dlaczego, ale pewnie przez to, że stoisz z kamerą po prostu.
Dyskryminacja.
To jest pewnie napój izotoniczny. Tutaj chyba warszawski Koks sponsorował tą paczkę. Yy,
Dzisiejszym sponsorem odcinka jest W K G, dziękujemy za współpracę.
ale wydaje mi się, że była mała tutaj podpowiedź, bo ponieważ lubię wi- yy, winogrono, lubię też biały baton, nie lubię yy, ciemnej czekolady, więc ktoś musiał albo mnie znać, albo uważnie słuchać po prostu. Uwaga.
Pizza W K Dzik.
No i koszuleczka albo spodenki.
O kur...
Long sleeve jednak.
O, ty, takiej nie widziałem nigdy.
Czy Nie, to nie ja.
Dobra, to jest od Marty, tak?
Kto się tak wykosztował?
To od Kamili.
Uwaga, uwaga!
Budżet był sto złotych.
To od Kamili.
Uwaga! Niech ta osoba wstaje za trzy, dwa, jeden!
Ale była promocja, była promocja jak coś.
O!
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Proszę bardzo. A W K Dzik no to tak po prostu kojarzę.
To sponsor dzisiejszego odcinka,
Tak, tak.
Ale,
dziękujemy!
Po prostu trafiłam.
dobra, ale pytanie, czy ktoś ci podpowiadał z białym batonem?
Nie. Po prostu trafiłam.
Dobra, bo to jest mega ważne, nie?
Pokaż, napnij plecy, napnij, ej, napnij najszerszy.
Kurde.
O!
Czekaj, czekaj.
Nie no, Jasiu, do kościoła idealnie,
Czekajcie, weź tą metkę.
Widać?
nie?
No, mógłbyś iść tak w niedzielę. Na mszę, no.
Dobra, co?
No.
Zobaczą.
Dobra, ja tak siedzę do końca, nie?
Prosimy o kolejne prezenty.
Uhuhu, zapraszam.
Ja może
Laurę, zapraszam.
<laughs>
Mogę, Marta?
Możesz, możesz.
Chodź. Witam. Byłaś grzeczna w tym roku?
Byłam.
Proszę, otwórz. Wow, ale w wstążkach. Zostawcie, będę nią ręce wiązał Marcie wieczorem.
Ciekawe co to?
<laughs>
Kończymy tego vloga.
Tylko jak to będzie powtórka. O, dobra, nie, nie będzie powtórki. Supra M K pięć A dziewięćdziesiąt. Żółta. Super, bardzo dziękuję. Od kogo to może być?
Zgaduj, zgaduj.
Marta nie.
No czemu akurat ja nie?
Od Dominika.
Nie.
Nie ma go. Nie?
<laughs> Nie, tu nie ma, ale to nie ode mnie. O.
Stawiałabym na Patka albo Kamila, bo oni tylko...
Ostatnia próba, definitywna próba. I uwaga, dwa, jeden.
Patka.
I teraz wstaje ta osoba za trzy, dwa, jeden.
Dziękuję bardzo.
Zaproś, zaproś.
No zapraszam, ale kogo?
Panienkę obok.
Panienkę obok? Oho, ho, panienka obok! Byłaś grzeczna.
To jest najbardziej niezręczny moment tego filmu. Mi jest niezręcznie, a jak, jak to siedzę, a co dopiero jak to będę montować, czy jak wy to będziecie oglądać.
Ale zobacz! Chaina będziesz nosić.
Super. A nie, baba.
Masz! Jak byłaś, to idź!
Dziękuję. Idę. No to jest od Patrycji, bo z nią jechałam, ale co tu jest, to nie wiem. Dostałam mopa!
O kurwa, my też mamy takiego!
Bo historia jest taka, że ja nie mam mopa, bo mieszkam na nowym mieszkaniu, nie miałam mopa i od niej pożyczałam raz mopa, jak miałam mieć urodziny, żeby umyć podłogę.
I ona jechała w tym tramwaju, kurwa, z tym wiadrem i z tym mopem.
Bardzo, bardzo praktyczny prezent. Dziękuję.
Proszę bardzo, no.
Dla kogo to?
Ja myślę, że to może być dla ciebie.
Tu jest napisane, że dla Patrycji. Drugi raz z rzędu! Byłaś grzeczna?
Tak, dziękuję.
Proszę bardzo.
Co dostałeś?
Ej, ale ja...
Co dostałaś?
Maczę. Unboxing, mamy takie
Ej.
O, jakie ładne.
pierdolnik do czy czy czy. Moja macza.
Ej, to jest ta dobra macza?
Tak.
Ja pierdolę, patrz co kot robi! Trzymaj, trzymaj.
Serio myślałam, ja taka przerażona tam patrzę.
Jest to dla Marty prezent. <laughs> Dobra, proszę, dla ciebie prezent, zaraz się dowiesz od kogo. To będzie dobre, to będzie dobre.
Nie. Nie.
Co to jest?
Co to jest?
Na bok.
Co to jest?
Murcix.
O Jezu, jakie piękne.
Teraz mamy do kompletu.
Tak!
Ja wiem komu to jest.
Nie! <laughs> Znaczy, to otwórz, ale nie, nie sikaj tym.
Ale nie psikaj, nie psikaj.
To jest gaz?
Pieprzowy.
Ale jaki ładny w ogóle.
Ej, szczerze, wygląda jak jakiś
Śliczny.
Wygląda jak perfum.
kosmetyk.
To jest do graffiti?
To jest do kustomizacji, bo nie do końca wyszedł, ponieważ zaczął padać deszcz na schnący.
To od ciebie?
To wynika z raportu Mikołaja.
To jest od Jasia?
Od Jasia, no.
Ja się drugi rok z rzędu kupuję pałę teleskopową. Tak?
Tak.
No bo teraz macie ten.
Teraz mamy
Matching.
W drugą, w drugą stronę, Marta.
duet.
W drugą.
Teraz może ja tak.
W drugą.
Trzepnąć. Mocniej, mocniej trzepnij.
Nie, w drugą stronę, tak y, o sto osiemdziesiąt stopni.
O.
Czekajcie, muszę coś sprawdzić, czy tu ceny nie ma.
To chyba wiadomo już od kogo.
Tak, jest to ode mnie, dla pewnej wspaniałej kobiety, która zawładnęła serce mojego przyjaciela Kamila, zapraszam. Zamknę to, żebyś jeszcze nie mogła zobaczyć. Dla ciebie, żebyś zainspirowała się i, i swojego chłopaka.
Ale czemu tak trzymasz? Patrz, mówiłam ci o tym dzisiaj. Słuchajcie, dostaliśmy płótna. Będziemy malować siebie nawzajem.
No.
Farbki, proszę bardzo.
Tak.
Pędzelki. Kubek. Dziękuję, Mikołaju.
Byłeś grzeczny?
Nie.
Dlatego dałem ci ten prezent bez żadnej gadki, bo na niego zasłużyłeś, proszę.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję. To na pewno to jest od Marty. Ma współpracę. Dostałem białko.
To akurat od niego. Z Paryża.
Bagieta.
Guma. I uwaga.
Do autka.
O, dostałem zapachy do samochodu, patrzcie.
Ale dał efekt dźwiękowy.
Dziękuję pięknie, Marta.
Już nie muszę dodawać.
Super, cieszę się.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dziękuję.
O!
Pękło? To chyba oznacza, że czas skończyć to rozdawanie <laughs> prezentów. Aha, jeszcze ty. Mikołaj jeszcze nie dostał.
O, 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 patrzcie, dostałem butelkę na wodę, a kurwa potrzebowałem takiej, żeby sobie do plecaczka podpinać.
I z wydrą.
Z wydrą, o.
Pokaż.
I zawsze wszyscy będą wiedzieć, że to moja butelka. I jeszcze coś dostałem.
Ej, mega cute.
Co to jest?
Mi się wydaje, że to jest klip na pieniądze.
O, serio? Ale jaki ładny.
Jaki tatuaż masz?
Fajne, dziękuję. To od ciebie. O!
Ty mi, a ja tobie!
O Jezus, ale jesteśmy sisters from another mother. Dziękuję bardzo.
Przestań!
Tylko nic nie pokazałam.